Odcinek powstał dzięki wsparciu patronów z serwisu Patronite.
Tak było.
Rekordowe marże dla deweloperów, średnia to 30%, a są miejsca, gdzie te marże przekraczają 50%, tyle mają na nieruchomościach deweloperzy, tak donosi internet i prasa.
Nawet KNF, czyli Komisja Nadzoru Finansowego, mówi deweloperom, macie z czego schodzić.
Mówi zbastuj ziomuś.
O tym, tak, o tym dziś w Pulsie Plus, prawda, to nasz kieszonkowy podcast z tym, co trzeba wiedzieć na bieżąco.
Ceny mieszkań w Polsce to jest jedyna rzecz, która w kraju rośnie szybciej niż pensje posłów i szybciej niż budżet kancelarii premiera.
Mm.
Dzisiaj w 2024 roku za średnią krajową możemy sobie kupić 0,8 metra kwadratowego w Polsce.
Tak, 0,8 średniego metra.
Średniego.
Średniego metra. W Krakowie za średnią krajową stać się na pół metra.
Czyli po roku pracy w Krakowie możesz sobie kupić 6 metrów, bo miesięcy jest 12, wyjaśniam.
Pod warunkiem, że zarabiasz średnią krajową
Tak. Pod warunkiem.
Tak.
i pod warunkiem, że nie jesz, że nie wynajmujesz mieszkania, nie wychodzisz z domu, nie, bo nieco słabo wychodzić w 30-letniej piżamie z dziurami.
Mm. Mhm.
Zauważmy, że 6 metrów, że może szału nie ma,
No.
Mhm.
ale mikrokawalerka jest.
I to po roku.
Kto jest wpisany w księdze
Tak.
No.
wieczystej? Ty.
I fajnie, że jesteś szczupły po roku głodowania, bo dzięki temu stojąc w drzwiach nie strącasz brzuchem doniczek z parapetu.
Tak. Mało tego, możesz sobie zmieniać, jak masz 6 metrów kwadratowych, kanały w telewizorze bez pilota,
I
A.
nie wstając.
jak śpisz, to masz nogi u sąsiada, ale masz sąsiada, a nie każdy może o sobie coś takiego powiedzieć.
No.
Są miliony ludzi na świecie bez sąsiadów, także bądź jednym z nich.
No.
Zresztą teraz tak budują te bloki, prawda, że blisko siebie, w tym sensie, że jak ci padnie telewizor, to możesz sobie przez okno sąsiada telewizję oglądać, prawda, jak ma odsłonięte zasłonki.
No. Jak nie zasłoni zasłonek, a mało miejsca ma, więc ludzie nie mają zasłonek.
No, o. Ale z drugiej strony, słuchajcie, nie przesadzajmy. 6 metrów rocznie to nie jest tak źle. To w 10 lat masz 40 metrów.
Chyba 60. Jak.
60.
Jak wyliczycie? A inflacja, a wzrost marży deweloperów, jak byk wychodzi 40 metrów, a za 100 lat masz 70 metrów na tej samej zasadzie.
Aha. Aha. Słuchajcie, ja wam powiem, że to wszystko to tak naprawdę to jest kwestia nazewnictwa.
Aha.
6 metrów kwadratowych, mikrokawalerka.
I to jest brzydkie słowo.
Tak.
Mikrokawalerka to jest brzydkie słowo i sugeruje z daleka takie niedostatki metrażu.
Czemu?
Mhm.
No to co zamiast?
Mikrokawalerka.
Właśnie, deweloper napisałby mikroapartament,
A.
Tak.
prawda? Apartament butikowy.
Mini penthouse.
Mini ped albo apartament takie czynsz friendly, bo
Mini penthouse. Tak.
Czynsz friend,
Tak, bo to
przy 6
tak.
jest tak.
metrów nie masz dużo czynszu.
To jest łatwe do ogrzania. Na tapety majątku nie wydasz.
Mm-mm.
Tak.
Aha.
No.
Albo można to nazywać takiej wielkości mieszkanie rozbudowana skrytka na szczotki, prawda?
Nie, ja bym się tego raczej, ja bym tego unikał, bo to budzi
Nie, tego nie.
Tak?
negatywne konotacje, nie. Można też napisać w ofercie, że to jest apartament mikro w otoczeniu zieleni.
Aha. Mhm.
Aha.
Czyli jeśli na przykład pierdykną windę i klatkę schodową na zielono.
Mhm.
Plus taka seledynowa lamperia.
A, ale obowiązkowo, a w tym nasi rodzimi deweloperzy są najlepsi, musi być zachodnia nazwa.
Aha. Zachodnia nazwa.
No.
Musi.
Musi, tak.
Tak.
Nie piszesz budynek mieszkalny przy ulicy Matejki, prawda?
Nie, nie.
Tylko Matejko Plaza przez
Matejko,
Mateyku.
Y, tak, Matejka.
tak, Matejko, tak.
Albo piszesz od razu Green View, na przykład Magical Valley Apartments.
No.
Piszesz.
Ładne. Green View Apartment.
Apartment.
To jak znam życie, to masz wtedy z okien widok na pomalowane zielenią garaże, Zabrzezie Golden Condominium na przykład,
No.
Tak, albo na przykład Żeleński Boy Gardens.
nie? Tak.
O, albo Święty Antoni Building.
Święty Antoni.
To słuchajcie, za taką nazwę to należy się 10% marży ekstra.
A
A ja.
No.
teraz drugie, skąd drugie 10%?
Tak.
Słuchajcie, deweloper rezygnuje świadomie z jednego miejsca postojowego w piwnicy, wpierdala tam 3 rowerki stacjonarne i
Tak.
Mm.
ci pisze, że Konopnicka Tower mają swoje własne gym space po
Mhm.
Tak.
Mhm,
prostu.
Tak.
mhm.
Że jest taki...
A idźmy dalej.
No.
Wynajmą babę, żeby ci wtarła krem w brzuch i Staszka, żeby cię za dopłatą rozmasował.
Aha. Aha.
I napiszą, że Konopnicka Tower ma własne butikowe spa.
Buty to ważne.
Ja chcę mieć apartment w Konopnicka Tower.
Tak. Plus dwie nieheblowane dechy albo ławki z Castoramy i masz gratis od dewelopera co? Strefę chill out.
I kolejne 10% do marży pyk leci.
Strefa chill.
Tak.
No, dobra.
A ludzie kupują.
No.
Dobra, ale do adremu. Eksperci mówią, że to marże deweloperów są tym, co ma gigantyczny wpływ na ceny mieszkań.
Czyli młode małżeństwo bierze sobie kredyt na 35 lat. Mam jakiś milionik teraz, nie?
Mhm.
Czyli jeżeli marża dewelopera to jest 40%, no to jakieś 15 lat spłacają samą marżę dewelopera,
Tak.
Ale marżę obciążoną marżą banku.
żeby ten bidny gościu miał.
No
Właśnie, bo przecież banki też są biedne, no nie?
Aha, aha.
I muszą swoją marżę zarobić.
No oczywiście, że
A no tak, przecież to
No.
tak. No.
dokładnie właśnie.
Ale dają ci kredyt również na marżę dewelopera. Nie?
No w tym kredycie, co ci dają, to tak.
Tak.
A za to się pieniądz należy, no to się rozumie samo przez się.
No tak, tak.
No.
Dlatego, słuchajcie, nabywcy mieszkań, te młode małżeństwa czy starsze małżeństwa, oni o tym zakupie powinni myśleć w kategoriach misji.
Misji.
To jest misja, bo deweloper zarabia, bank zarabia, czyli kraj zarabia, państwo zarabia, Polska zarabia, czyli my wszyscy zarabiamy.
A. Polska, nasza ojczyzna.
Społeczeństwo polskie z tego coś ma.
Tak.
Tak.
A w ogóle na czym Polska zarabia? Na czym?
Na czym Polska zarabia?
Na podatkach. Z pensji, którą już opodatkowano, ludzie kupują mieszkania, na czym zarabiają wszyscy i płacą podatki.
Tak.
I z tych podatków Polska ma pieniądze na programy tam kredyt 2%, tam kredyt 0%.
Tak.
Mm.
Dzięki czemu lege artis te wszystkie pieniądze Polska może przelać na konto banków, a banki deweloperom.
Tak, tak,
Kurcz.
No, wspaniałe.
tak. A przy okazji kolejnych wyborów ktoś wyskoczy z pomysłem kredyt minus 2% na przykład.
Tak. No. Ale
O.
A i tak ty za niego zapłacisz.
słuchajcie, kredyt 2% nie przekładają się na ceny mieszkań. Tak mówią ludzie.
Nie, zupełnie się nie przekładają, co zresztą obrazuje tutaj ten wykres, który właśnie widzicie.
Mm. Mhm.
Strzałką zaznaczono moment, w którym pan Waldemar Buda zapowiedział, że kredyt 2% nie spowoduje wzrostu cen mieszkań.
Nie spowoduje. Aha.
Tu widać takie.
Tak. Te kredyty z udziałem państwa to jest taki mokry sen dewelopera.
Nie bardzo.
Tak.
Tak.
Taki, że nie chcesz się budzić. Przecież dzięki temu rynek został wyczyszczony z najgorszych mieszkań. Z
Wszystko poszło.
Wszystko poszło.
najgorszych, bo ludzie brali co było, byle tylko się załapać na te 2%. A?
Ale ja przypomnę, bo o tym mówiliśmy na wstępie, cytat z internetu. Komisja Nadzoru Finansowego zwróciła uwagę deweloperom na to, że mają spory zapas i mogą... <laughs>
Mhm.
Mogą redukować marże.
To jest ważny krok.
Tak.
To jest ważny krok na drodze obniżenia cen mieszkań.
Ważny. Czyli że jednak tak.
Milowy nawet.
Milowy, tak.
Milowy.
Tak.
Zwrócenie uwagi deweloperom. To jest mocne uderzenie. Czy oni się po tym podniosą?
Tak.
Tak.
Tak, podniosą się.
Tak. Ja bym na miejscu Komisji Nadzoru Finansowego nie zwracał się tak do deweloperów jednak, bo istnieje niebezpieczeństwo, że nasi deweloperzy umrą ze śmiechu i w ogóle nie będzie mieszkań.
No.
Dokładnie. A tak jak ludzie kupowali dziurę w ziemi, to dalej będą mieli tą dziurę w ziemi, a tam nie pomieszkasz, bo se firanek nie powiesisz.
Tak. No.
Znaczy oni już to uznają za żart dekady, ale...
Tak, oni, podobno deweloperzy nawet mówią, że to jest lepszy żart niż żart tysiąclecia, czyli mówienie, że banki są instytucjami zaufania publicznego.
Deweloperzy. O.
<laughs> Wciąż bawi.
<laughs> Ale słuchajcie, nie, bo to jest najłatwiej tak krytykować deweloperów. Te rosnące marże cieszą, bo to znaczy, że ktoś się w tym kraju bogaci na
Mhm.
Tak.
naszej krwawicy, oprócz polityków.
Tak.
Ale przecież deweloperzy i tak się ograniczają.
No.
Mhm.
Przecież te marże to mogłoby być 80%, 90%, 120%,
90.
Tak.
prawda?
Albo i więcej nawet.
A deweloperzy mówią nie, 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 bez przesady, bo co za dużo to niezdrowe, niech inni też coś mają z tego wszystkiego.
Mhm. Czyli zarabiają, ale i dają żyć.
No.
Dokładnie. I dzięki temu wszystkiemu deweloperzy mogą sobie pokupować różne rzeczy.
Haha. O, na przykład mieszkanie na wynajem może sobie taki deweloper
Na przykład.
Może sobie...
kupić.
Albo mogą sobie jechać na Orlena i wziąć tego dużego, najdroższego hot doga ze wszystkim.
Tak.
A, tak, tak.
Nawet cebulką prażoną.
No i nie patrzą, czy w CTC jest wyprzedaż
Nie.
Nie.
butów, czy przecena, tylko biorą se i se idą.
Nie.
I to nawet nie
No.
A, tak,
musi pasować, bo już tak nie musi w tym chodzić, bo
Tak.
tak, no.
przecież to jest...
Podsumowując, no jest jak jest i nie chce być inaczej.
No tak.
Ja mam takie tylko porównanie, bo mówiliśmy, że u nas 31% to jest średnia marża
Mm.
Tak
Średnia marża, tak.
dla deweloperów.
pisała prasa, tak.
Na zachodzie, w sensie w Europie Zachodniej, mediana marż deweloperów to 12%.
Mm. No.
No ale wiesz, tamci to są już starzy wyjadacze nachapani, wszystko mają, tak? Żona kochanka ustawiona, teściowa na Kajmanach, a ci nasi dopiero muszą, to zrozummy to proszę.
Tak. Mm. Tak, dlatego ta marża taka.
Zrozummy to, no miejmy jakieś zrozumienie, no.
Znaczy, oni sobie taki jest hymn deweloperów nowy. Marsz, marsz Dąbrowski.
To jest nasz polski hymn będzie. Marża dewelopera, marża banku, marsz,
Hop,
Marża,
marsz, marsz, marsz.
hop, hop, hop.
marsz, marsz Dąbrowski.
Pozdrawiamy was gorąco i z tymi przemyśleniami was zostawiamy, a wasze przemyślenia napiszcie w komentarzach. No już przedstawcie się jeszcze.
A, że przedstawcie, dobrze, no.
Aha, tak.
Przemysław Skowron.
Tomasz Olbratowski.
Jacek Tomkowicz.
Wasi radiowcy bez cenzury.
O, subskrybujcie po więcej.
Oui.
To są takie jeszcze notatki Olbratowskiego. Nie wiem, czy to ma coś wspólnego z mieszkalnictwem.
Mm. Nie, nie.
Początek wszechświata jeb w Myślenicach.
Możesz coś więcej o tym powiedzieć? Bo ja trzeba...
A, to będzie specjalna seria i tak dalej, to jest taki począteczek.
<laughs> Powiem ci,
Będzie...
Aha.
jeśli tak się zaczyna ta seria, to nie wiem, co będzie dalej.
Czy mogę trochę twoich notatek zdradzić jeszcze, czy nie?
No, co tam jest?
Czyli tutaj, że pierdyknęło w Myślenicach, to był początek wszechświata i że tutaj ja doprowadziłem rzecz do tego momentu, otworzyłem nowe drzwi przed nauką, filozofią, a dalej niech się mądrzejsi głowią. <laughs>
No, tak.
Dobra, to są tylko notatki, które zapowiadają coś, co ma nadejść.
To prawda. No, co jest właśnie.
Będzie się działo.
To jest nasz człowiek, jeśli idzie o początki wszechświata.
Subskrybujcie po więcej.